Część nagrywania moich kart. Kolejna karta ze Sprigatito się znalazł. I taka. I taka. Czy jest tu gdzieś Umbreon? Jest, jest o taka karta. Ta. I zaraz jeszcze coś znajdziemy. Poczekajcie, widzowie. O. <laughs> Dobra. O, co to jest? Ładna. Śmieciek. Dobra. Jak moja siostra. <laughs> Ja puś, pim, puś. Quaxly, Quaxly, Quaxiek. O, ły kokos. Ły kokos. Dobra, szukamy Sprigatito. O, znalazłem Umbreona i Exa. Zobaczcie. I to z tego. Zobaczcie. Widzowie. Czy zebrały się mądre dupy? Dobra. Eee, o kurcza! Gruchuś, gruchuś, gruchuś. Fis. I jeszcze taki pan. Dusek. Catnap. <laughs> Vulpix! Miałem wam zamiast tamtego Pokemona dać rozdanie i te, też ty tu jesteś. Jak szalony. Dobra. To już koniec.